Tylko po prostu dostaje kurwa w pierdol i, i, i koniec. I nie ma morału. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Kropa. Jesteś? Jesteś. Jest ze mną Kropa, jak widzicie, jest też ze mną stabilizator, drugi taki mam na kostce. Uhu. E, oprócz tego mam pierdyliard siniaków. Żona mnie bije. Co ja na to poradzę? Trzeba ci obciąć pazury, trzeba ci obciąć. No, ale żona mnie tukła strasznie i jestem cała w siniakach, rozwalona ręka, rozwalona noga. Ale życie. Życie, życie. Słuchajcie, wróciłam z Warszawowa wczoraj. Możesz mnie zostawić, jak nagrywam vloga? Pytaliście się o Skarpeciaka, czy ze mną przyjechał. Oczywiście, że Skarpeciak przyjechał ze mną, w końcu żona go dla mnie uszyła, prawda? E, więc Skarpeciak przyjechał ze mną, natomiast miał mały wypadek. Miał mały wypadek. Pytajcie się, czy już kogoś zabił. E, nie, on po prostu chyba czeka i będzie mordował wszystkich hejterów. Skarpeciak, wsiadaj na kropę i patatajamy. Bonanza. Nieważne. <coughs> Natomiast miał, miał właśnie mały wypadek, bo w walizce dolnął mi szampon. I niestety e, trochę mu się na, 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 na dupę i na ogon dostało, ale przetrwał, wyschę, wysechł, przeżył. Zostaw monitor! Także jest skarpeciak ze mną. No. Ogólnie słuchajcie, piątek, sobota, niedziela. To ogólnie miałyśmy zapierdziel tak naprawdę codziennie, ale piątek, sobota, niedziela to są dni takiego e, największego no, w naszym wykonaniu. Wygodnie ci skarpeciak. Już tak trochę wyżej. E, zapierdzielałyśmy od godzin wczesnych porannych. W sensie na przykład od dziewiątej do... Co byś chciała? Aha, zazdrosno. Do na przykład drugiej w nocy i tak cały czas. Naprawdę było srogo, było ciężko. Rękę sobie rozwaliłam w, w sobotę wieczorem, podnosząc łóżko. Mhm. Mhm.
No. No właśnie w piątek wieczor-, w sobotę wieczorem podnosząc łóżko, stwierdziłam, że jeszcze mi tylko fandu szczęścia brakowało. Oczywiście wie, wiecie, do wracania wielka waliza, torba z laptopem i torebka. Ogólnie słuchajcie, jeżeli chodzi o powroty z Warszawy, to dwa ostatnie powroty z Warszawy, w sumie trzy ostatnie. Znaczy, było tak, d- przez dwie moje wcześniejsze wizyty z Warszawy, znaczy w Warszawie, przesuwałam s- swój odjazd. W sensie przy, przy, przerzucałam rezerwację, e, tylko na zasadzie na, na, na jakiś tam kolejny dzień. Dlatego teraz, jadąc już do Warszawy, stwierdziłam, że skoro tak naprawdę nie wiemy, czy, czy będę się zwijać w sobotę wieczorem, czy już w niedzielę. Więc mówię, dobra, to ja nie rezerwuję po prostu biletu powrotnego, tylko no już go zarezerwujemy, jak będę w Warszawie. No i słuchajcie, w sobotę tak siadamy. Mówię, dobra, o której twoi rodzice przyjeżdżają? Pytam się mojej cudownej młoteczki. Wino będą tak dziesiąta, tam chyba było dziewiąta, dziesiąta albo dziesiąta, jedenasta. Mówię, dobra, bo ja mam autobus dwunasta piętnaście, a kolejny mam osiemnasta piętnaście. Więc mówię, żeby mieć pewność, że te wszystkie rzeczy zdążymy poznosić z, z mieszkania do samochodu. Mówię, no to nie będę rezerwować na tą dwunastą piętnaście, no bo jeżeli, nie wiem, by przyjechali w okolicach jedenastej, to znaczy nie, sorry, mieli być dziewiąta, dziesiąta, mówię, przyjadą o dziesiątej, ja o jedenastej bym musiała wyjść, więc możemy się nie powyrabiać z tym wszystkim. Więc mówię, no to cóż, spoko, rezerwujemy na osiemnastą piętnaście, bileciki zarezerwowane. Myśmy z młotką poszły spać w sobotę, właśnie jakoś po drugiej wieszałam ostatnie pranie, znaczy w okolicach drugiej wieszałam ostatnie pranie. I słuchajcie, motyw taki, że miałyśmy budziki postawione na siódmą rano, siódma i siódma trzydzieści, tak na zasadzie wstaniemy, że się do tej dziewiątej, jak wstaniemy o siódmej, to do dziewiątej dopakujemy sobie wszystko, się pogarniamy ze wszystkim i tak dalej, i tak dalej. Młotka mnie budzi szósta trzydzieści, pokazując mi es em es a, że jej rodzice już jadą, że będą na ósmą. Wszystko było, aaa, dobra, dobra, dobra. Wstajemy szybko, ogarniamy się na szybko, ruszamy z kopyta, trzeba rzeczy poogarniać. W sumie to byli przed ósmą. Ale słuchajcie, oczywiście pierwsze co zrobiłam, to poleciałam do, nie wiem dlaczego chciałam powiedzieć do łazienki, do kuchni. Wzięłam z lodówki energetyka, piję tego energetyka, piję na zasadzie kina, obudź się, po prostu się obudź, obudź się już. Wiecie, przychodzą rodzice młotki, no to oczywiście uśmiech numer pięć na twarz, nie?
A ja wcale, wcale nie jestem zmęczona, wcale nie jestem zmęczona. Uwierzcie mi, że w sobotę wieczorem to już tak padałam na ryj. <clears throat> Wiecie, to jest kwestia tego, że... Nie, no dobra, zdejmę z tego skarpeciaka, bo pewnie znowu się będziecie patrzeć tylko na skarpeciaka, plus jeszcze kropa, więc to już w ogóle nikt nie będzie słuchał tego, co mówię. No ale słuchajcie, motyw taki, że jakby nie patrzeć, mnie ponad pół sierpnia nie było w domu. Od ostatniego tygodnia czerwca tak naprawdę non-stop gdzieś jeździłam. Większość podróży Warszawa, no plus właśnie Wrocław. I byłam już trochę padnięta tym takim, wiecie, no, no jak się dużo jeździ, to, to znaczy długo nigdzie nie jeździłam, a tak naprawdę przez te wakacje mnie przez ponad pół wakacji nie było w domu. E, więc tak, tak dziwnie <laughs> dla mnie. Więc byłam już tak zmęczona, plus naprawdę miałyśmy w chuj roboty. A ja nie ukrywam, że bardzo się starałam, żeby młotka w miarę możliwości się nie schylała, żeby mi nic nie dźwigała. Wiedziałam, że ona jest po tym zębie, że ona nie może tego robić. Więc chcąc, żeby jej się to zagoiło jak najlepiej, starałam się brać to wszystko na siebie. W miarę oczywiście mojej możliwości. No plus oczywiście na Omega, bo Omek też nam tam pomógł. Ech, także cóż. No, byłam totalnie wyjebana. Ale przyszli rodzice Młotki, uśmiech na twarz, tak, dzień dobry, dzień dobry. W ogóle pierwsze zdanie, jakie powiedziała mama Młotki po wejściu do mieszkania: kina jest! Nie cześć, nie dzień dobry, kina jest! <laughs> Spoko. Um, po czym, słuchajcie, gdzieś tam, a, bo ja mówię, to z psem wyjdę. Żeby oni sobie mogli chociaż normalnie usiąść, a, a z psem i tak trzeba było wyjść. Mijał się z mamą Młotki, ona do mnie: o, nie wyspałaś się! Mówię, nie, dlaczego? A bo tak po twoich oczach widać. Mówię, no, mama, energetyk jakoś tak nie bardzo chciał zadziałać, nie? Ale no, jako że oni byli wcześniej, w ogóle wyrobiliśmy się tak, że, że tam chyba w okolicach dziewiątej trzydzieści to już oni wyruszali. Czy tam w okolicach dziesiątej chyba bardziej. No więc mówię, no co będę siedzieć znowu do osiemnastej w Warszawowie. Jeszcze oczywiście bus o osiemnastej pełen. A ten o dwunastej miał jeszcze miejsce. Mówię, dobra. Znowu, kurwa, przebukowuję bilet. Już po prostu nie mogłam, ale to był, słuchajcie, taki spontan, że nawet moim chłopakom od noszenia walizek nie dawałam znaku. Już nawet nie miałam kiedy. Bo tak naprawdę zapakowałam młotkę psa szczura do samochodu jej rodziców.
Poznosiłam oczywiście z nimi rzeczy. Po, po, poprzerzucaliśmy wszystko. W ogóle słuchajcie, kurwa, hicior. Hicior. Kurwa, hicior. Ja umarłam. Ja umarłam. Mówię, dobra. Siedzimy w sobotę, zastanawiamy się, czy pakować rzeczy w mniejsze pudła i będziemy je upychać w samochodzie, czy spakować je większe i wysłać je kurierem. Więc siedzę i pytam się młotki. Mówię, młotka, jaki twoi rodzice mają bagażnik? Nie wiem, taki, taki, taki. Ona nie wie, ale chyba ta trzecia opcja. Mówię, dobra, no to skoro mają taki ten bagażnik. E, wiem, że się nie, nie mieszczę w kadrze, <laughs> w sensie z rękami. Idź mnie stąd, idź mnie stąd, idź mnie stąd! Uff. To mówię, no to, to pakujemy w te mniejsze pudła, będziemy upychać. Wszystko w porządku, słuchajcie. No to spakujemy w te mniejsze pudła. Będziemy upychać. No, no w ostateczności się w niedzielę rano spakuje duże pudło. Dobrze, przyjechali jej rodzice. I tata wziął kompo, ja wzięłam monitor. Schodzimy do tego samochodu. Podchodzimy. Oni otwierają bagażnik. O, zbierałam szczenę z podłogi. Wsadziliśmy kompa, już praktycznie nic więcej nie chciało tam wejść. Idę na górę. Mówię, kochanie, jak się pytałam, czy twoi rodzice mają taki bagażnik, to myślałeś, że chodzi mi o długość czy o szerokość? O długość. Mówię, dobra, to pakujemy duże pudło. <laughs> W ogóle nam wyszły jeszcze dwie paczki. <laughs> Ale myślałam, że umrę. Słuchajcie, jak zobaczyłam ten bagażnik, do którego naprawdę wsadziliśmy kompa, monitor i było pozamiatane. No ja myślałam tak o szerokości, że w sensie, wiecie, no... Już moje punto ma większy bagażnik niż bagażnik rodziców młotki. Mówię, kurwa. Mistrzostwo. Ale nie, zapakowaliśmy wszystko. Wszystko w porządku. W ogóle w sobotę wykończyłam psa. Wziąłam go w sobotę wieczorem, wzięłam mu piłkę, wyszliśmy przed blok. Przez ponad godzinę rzucałam mu piłkę, tak że już ledwo, ledwo żył. Także na pożegnanie psu załatwiłam. Wysłałam żonę z rodzicami. Pojechali. Wróciłam na górę, ten, zamiotłam pokój, rozwiesiłam ostatnie pranie.
Posiedziałam godzinkę, pogadałam jeszcze z Omegiem i się zawinęłam. Oczywiście, słuchajcie, ostatnio jechałam, jechałam taksówką. To podróż z miejsca zamieszkania w Łodzi do metra Wilanowska zajęła mi tam chyba coś koło pięćdziesięciu minut, więc tym razem, co prawda była niedziela i wcześniejsza godzina, ale mówię, dobra, zamówię sobie tą taksówkę godzinę wcześniej, jakbym znowu miała utknąć w korku. Na moje szczęście w nieszczęściu nie utknęłam, więc stałam godzinę na przystanku. Ale zjawił się Łukasz z koleżanką bodajże Olą. Jezu, mam nadzieję, że nie pierdykłam się w imieniu. E, Łukasz! To jest chłopak, który sobie robił selfie ze mną i z młocią. I rzeczywiście mi pokazał, że je tam wstawił na fanpage'a, nawet nas tam pooznaczał. Ale młotkę pięknie zamazał i oczywiście na tym zdjęciu wyglądam totalnie do dupy, ale co, co zrobić? Nic nie zrobisz. Ech, no słuchajcie, przy, przyszli sobie, chociaż tam postaliśmy. Ja byłam totalnie zrąbana, totalnie nierozmowna, ale doceniam to, że ze mną tam stali. Coś tam chociaż parę słów zamieniliśmy. No i słuchajcie, idę do tego busa, taka totalnie zjebana, totalnie zmarnowana. Wsiadam. I nagle się okazuje, że to jest bus, bo ten późniejszy jest busem Warszawowo-Wiedeń, a ten był tylko Warszawa-Katowice, dlatego było więcej miejsc wolnych. To też tak naprawdę w końcu sobie mogłam usiąść sama, położyć sobie na siedzeniu obok laptopa torebkę, niczym się nie przejmować. I słuchajcie, tak naprawdę wzięłam, tak miałam czytnik, miałam tablet, który miałam naładować. Przyjecha- znaczy rozładowałam sobie tablet jadąc do Młotki, więc wchodzę do mieszkania. Mówię, kochanie, przypomnij mi później, żebym sobie naładowała tablet. O tym, że tablet mam nienaładowany, przypomniałam sobie w momencie, kiedy Młotka pojechała z rodzicami. A ja poszłam na górę, odpiłam od ładowania swój telefon i tak nagle... Mówię, dobra, spoko, jakoś dam radę. Włączałam sobie, znaczy włączałam sobie muzę na słuchawkach. Nadawałam sobie z Teo przez WhatsAppa. Na luziku sobie jedziemy, jedziemy. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że tak w okolicach godziny trzynastej zaczęłam przysypiać. Jako że ja nie potrafię spać w autobusach, więc to było tylko na zasadzie leci mi leci głowa do góry, do góry. Ale tak sobie, nazwijmy to, drzemałam delikatnie, tak? W pewnym momencie, kurwa, patrzę, godzina czternasta, a gościu się zjeżdża na stację i słyszę. Postój trzydzieści minut. Znaczy wiecie, ja wam powiem tak. Ja rozumiem, że Oni mam, znaczy wiadomo, że leciało mu się fajnie, trasa była w miarę pusta, więc naprawdę mógł sobie pruć. I dobrze, że był wcześniej. Natomiast no taki lekki żal, bo nie ukrywam, że byłoby mi fajniej, gdyby on na przykład podjechał na przystanek do Częstochowy e, i dopiero na tym przystanku sobie czekał te pół godziny. Bo przynajmniej mogłabym już być w domu i mieć wszystko z dynki. Ale nie, pół godziny postoją. Mówię, kurwa. Spoko. Trudno. Słuchajcie, gorąc, oczywiście jak przez cały tydzień było tak w miarę spoko. E, tak wyjeżdżam z Warszawy prawie czterdzieści stopni. Musiało się, musiała się ta pogoda tak po prostu stentegować, że, że na wyjazd, nie? <laughs> I słuchajcie, siedzę w tym busie taka w chuj zmarnowana, w chuj zmęczona. Wypruta totalnie, myśląc tylko o tym, żeby w końcu być w domu. Ale dobra, słuchajcie, wyjeżdżamy z tej stacji po tej pół godziny tego. Wyjeżdżamy z tej stacji. Naprawdę? Słuchajcie, wyjeżdżamy ze stacji. Kurwa, przejechaliśmy może, wiem, pięć kilometrów, może trochę. Nie, no myślę, że nawet troszkę więcej. Tak naprawdę przejechaliśmy kawałek. Korek. I to nie korek, który się przesuwa z metr na godzinę, tylko korek, który stoi, bo jak się okazało, parę minut wcześniej był wypadek, zderzyły się trzy samochody i jechała, wiecie, karetka, policja, straż pożarna i tak dalej. To wszystko jechało, więc nawet nie mieli jak puścić ruchu, więc po prostu staliśmy. Przez ponad piętnaście minut staliśmy, czy nawet, nawet chyba więcej, kurwa. Nie, powiem wam, że nie wiem, miałam takiego kurwa. Bo jak jestem zmęczona, to mnie wszystko wkurwia. Wreszcie mnie wszystko w chuj wkurwiało. No i staliśmy sobie w tym gorącu. No dobra, była tam jakaś klima, ale ta klima też dupy nie rwie. Eee... No ludzie tam sobie wysiadali z aut, sobie stali na poboczach. Tak sobie staliśmy. I staliśmy, i kurwa staliśmy. Zostało chyba z pięćdziesiąt kilometrów do Częstochowy, nie? I sobie staliśmy. Kurwa, good job. Ale nie, dobra, słuchajcie, zajechaliśmy. Jeszcze wjeżdżamy do Częstochowy i przy trasie tam jest taki tam miernik temperatury. W Częstochowie trzydzieści chyba siedem i pół stopnia, natomiast e, temperatura asfaltu była około sześćdziesięciu stopni. E, więc tak <laughs> na bogato.
No ale zajechaliśmy, wysiadłam, wbiłam, wbiłam na chatę. Wbiłam na chatę i tak naprawdę bardzo szybko pierdyknęłam się spać, żeby się chociaż przespać tak z dwie godziny. Później wstałam, strzeliłam wam live'a z Euro Truck Simulatora, bo nie ukrywam, że też się za live'ami i, i za wami się stęskniłam. <clears throat> Powiem wam, że ciężko jest mi wrócić do takiego rytmu, że sobie mogę nagrywać na lajcie. To będzie długi vlog. Że sobie mogę nagrywać na lajcie na zasadzie takiej, że nie muszę się martwić o to, że zaraz gdzieś będę jechać, więc sobie mogę pozwolić na, na jakieś takie, wiecie, nagrywanie. Chociaż nie ukrywam, że no tak dziwnie mi wrócić, chociażby ze względu na to, że tak zaczynam teraz serię z Magdą i z Wojtkiem Strajna, plus Simsy z Magdą wracają na, na niedzielę. Nie wiem, czy sobie Mortala na pewien czas nie, nie zastopuję, albo po prostu będą w sobotę i Mortale i na przykład Simsy dwa z Młotką wtedy. Będę to ogarniać. To wszystko gdzieś tam wyjdzie w praniu. Także wiecie, teraz nagle takie wczoraj tam pisali na konfie, umawiamy się na nagrywanie, a ja tak w ogóle, no, no jestem w dupie, nawet o Simsach nie, nie, nie myślałam, trzeba będzie coś ogarnąć, co jak robimy i w ogóle się zgadać. E, tutaj jeszcze oczywiście wiszą nam napady G T A z Wojtkiem Wertezem i Dyziem e, i to również jest plan skończyć. Chłopaki bardzo grzecznie czekali na mnie, żeby te napady ze mną skończyć. Pomimo tego, że w połowie sierpnia im powiedziałam, jak chcecie, to skończcie z kimś innym, a jak chcecie ze mną, to we wrześniu. Także no, po prostu zapierdziel straszny. Za to dzisiaj z Młotką nagrałyśmy już dwa odcinki Don't Starve'a. Mamy jeszcze w planach dograć dla was Simsy. I to wszystko, żeby tak się jakoś tutaj powyrabiać z tym wszystkim czasowo. Dodatkowo, słuchajcie, jest plan na to, żeby dzisiaj zrobić jakiegoś dłuższego live'a, tak a propos zakończenia wakacji. Ale jeszcze nic nie wiem, jak się zdecyduję na coś i się okaże, czy w ogóle mam na to czas, to wam dam znać, także yy, przeglądajcie YouTube, Facebooki, Twittery i tak dalej. Myślę, że tak w okolicach dwudziestej, dwudziestej pierwszej byśmy pewnie startowali. Ale to się okaże. Dobra, misiaczki, to tyle na dzisiaj. E, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. E, pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!